Cześć, zaczynacie sezon zimowy. Specjalnie mówię zaczynacie, bo dla mnie trenażer stoi tutaj przez cały rok i przez cały rok jest używany. W tym odcinku w kilku częściach powiem Wam. Po pierwsze, jak przygotowałem sobie idealne miejsce do trenowania na tym.
Za małe.
No właśnie, wymieniam matę i to na taką, której chyba nikt z Was nie używa i pokażę Wam zaraz, dlaczego jest świetna. Przygotuję teraz miejsce, potem pokażę Wam podstawowe tajniki mocowania trenażera, czyli co musi w trenażerze pasować do roweru. I potem bardzo istotna część, co zrobić, żeby się nie męczyć z trenażerem. Pierwsza rzecz, trenażer im cięższy, zazwyczaj tym lepszy. Ten jest ciężki, a do tego jest płaski, więc łatwo go schować za szafę, jeżeli ma złożone nogi. Po tak rozłożonych nogach możemy się już bawić. To jest mój starutki rower, on ma w tym momencie lat 11 czy 12. No i muszę teraz z mojego roweru tę właśnie odkręcaną przeze mnie kasetę zamontować w trenażerze. Dlaczego? Ta kaseta ma 10 przełożeń, czyli 10 zębatek. Ta w trenażerze miała 12, bo jeździłem na rowerze, który miał 12 przełożeń. Uwaga! Da się, jeżdżąc w trybie tak zwanym ERG, nie wymieniać kasety i jeździć na jednej zębatce. O tym później. Ale najpierw sytuacja idealna do jazdy w obu trybach, czyli ERG i zwykłym oporowym ze zmianą przełożeń. To jest bębenek. Nazywa się tak, no bo i wygląda trochę jak bębenek.
Widzicie? Tutaj mamy podobne, identyczne przerwy, a tu nagle cyk.
Znajdź takie miejsce na swoim bębenku i teraz uwaga, bębenki mogą być specjalne do kaset Shimano i specjalne do kaset Campagnolo czy też marki SRAM. Tutaj mamy kasetę Shimano i bębenek do kaset Shimano, tak zwany HG. Zębatki nie da się założyć odwrotnie. Uwaga, podkładki mogą być różnej grubości, musicie patrzeć na to, żeby zębatki miały pomiędzy sobą równe odstępy. I teraz klucz, którego tu używam, zakładamy go odwrotnie do przykręcania i odwrotnie, czyli drugą stroną do odkręcania. Kaseta jest przykręcona, będzie można jechać. To znaczy kręcić. Pierwszą rzecz już wiecie, kaseta zamontowana w trenażerze musi mieć tyle samo przełożeń, co kaseta, którą mieliście zamontowaną w rowerze. Druga rzecz, jak widzicie, mamy tutaj takie haki w ramie i szybko zamykacz, który nie pasuje do założonej tutaj ośki, a w zasadzie końcówek. Do trenażera zawsze powinniście dostać rozmaite końcówki. Odkręcamy sobie po stronie napędowej, czyli po stronie kasety, tę końcówkę, która była przeznaczona do tak zwanej osi przelotowej. Tam miałem założony rower górski. I teraz widzicie, tutaj mam końcówkę po tej stronie, też nie da się pomylić, którą nakręcamy.
Można jeszcze użyć klucza imbusowego, by dokręcić ją mocniej, ale powiem Wam, że zazwyczaj tak ręcznie jest ok. Z drugiej strony mamy wyciąganą końcówkę. Za jej pomocą możemy regulować rozstaw, bo rozstaw ramy też może być różny, a tutaj wiem na pewno, że potrzebuję taki rozstaw i pod taką właśnie szpilkę, czyli szybko zamykacz. I tak w ciągu dosłownie jednej minuty przystosowałem ośki czy końcówki tego trenażera do tego starego roweru, bo zazwyczaj kiedy kupujecie teraz rower, czy górski, czy szosowy, będzie miał on tak zwaną oś przelotową, czyli nie taką na zamykaną dźwigienkę, tylko przykręcaną. Tak wygląda zamontowany na stałe do trenażera rower, czyli taki trenażer typu Direct Drive, on zastępuje nam tylne koło. A to jest rzecz, którą wprowadzam w tym sezonie po raz pierwszy i jestem z tego tak zadowolony. Mata, którą ściągnąłem, już Wam powiedziałem, ona jest mała, to znaczy pot z łokci spływa mi na podłogę. Możecie sobie nie zdawać sprawy, jak bardzo niszczący jest pot dla ramy roweru, dla łożysk, dla metalu, dla podłogi. A tutaj kupiłem sobie dokładnie taką samą podkładkę, na której teraz siedzę, to znaczy mam postawiony fotel od mojego komputera, tyle że dużo, dużo większą. Druga ciekawa rzecz. Wypoziomowanie trenażera. SzajBajk znowu coś wymyślił, a jednak nie. Rzuciłem sobie laser na mój trenażer i okazało się, że mój trenażer nie stoi pionowo. I to nie muszą być alternatywy 4, słuchajcie, żeby się zorientować, że podłoga w twoim domu nie jest idealnie prosta. Moja nie jest idealnie prosta. W związku z czym postawiony na niej trenażer będzie również wymagał ustawienia w pionie. Dlaczego ma to znaczenie? Podczas jazdy na dworze automatycznie ustawiamy rower w pionie, to znaczy utrzymujemy równowagę. Kiedy trenażer jest wpięty, tak jak wam teraz pokazałem, to nie macie szans go wyprostować, co oznacza, że jedziecie cały czas w lekkim pochyleniu. Innymi słowy, to tak jakbyście mieli jeden but wyższy, drugi niższy.
I nie muszę chyba wyjaśniać, że jeżeli mamy koło w pionie, trenażer w pionie, a na klamkomanetkach nie mamy poziomu, to znaczy, że mamy krzywo zamontowane klamkomanetki. Kolejna zaleta trenażera.
Dobra, mamy piony i poziomy, teraz blokujemy stópki dokładnie tak, jak zrobilibyście to w pralce. I zanim przejdziemy do części, nazwijmy to motywacyjnej, kilka kolejnych rzeczy potrzebnych do super trenażerowania. Prąd mam, trenażer będzie się łączył z rozmaitymi urządzeniami, mam zabezpieczenie roweru przed potem, bardzo, bardzo istotne, kupcie to, naprawdę to kupcie. I na koniec moje ulubione oprogramowanie. Ciekawe, czy się zorientujecie w tym, w czym się mieliście zorientować.
Dobra, a teraz zrobimy sobie nastrój.
W tytule obiecałem Wam inne podejście do trenażerowania i teraz się z tego wywiążę. Za moment wsiadam na trenażer, pokażę Wam kilka genialnych trików, jakie umożliwia nam dzisiaj w roku 2025 technologia związana z trenażerami, ale zacznijmy od podstawowej rzeczy. Jeżeli trening w domu na trenażerze wydaje Wam się, że będzie nieprzyjemny, albo już próbowaliście tego i jest dla Was nieprzyjemny, to uwaga, zapamiętajcie sobie. Możesz wpłynąć na to, jak przyjemny będzie ten trening. Tak, czyli to nie jest tak, że trening na trenażerze nieprzyjemny, trening, jazda na dworze przyjemniejsza. Wcale tak nie musi być. Trening na trenażerze może być przyjemny i masz na to olbrzymi wpływ. Zacznijmy od dwóch haseł. Polskie hasło chomik i takie znane na całym świecie określenie pain cave. Chomik to częste polskie określenie trenażera, czyli urządzenie albo w zasadzie aktywność chomikowania, w tym przypadku nie zbierania rzeczy, gromadzenia ich, tylko kręcenia w miejscu bez sensu, jadąc donikąd i męcząc się. Chomik to nie jest dobre skojarzenie, ale jeszcze gorsze jest to amerykańskie, czyli pain cave, pain, ból, cave, jaskinia, czyli jaskinia bólu. Wiele osób kojarzy sobie miejsce, w którym ma trenażer, garaż, piwnica, oddzielony fragment pokoju, sypialni, czegokolwiek z bólem, że to jest ten pain cave, jak tam wchodzę, to jest pain i to trzeba przytrzymać i do tego trzeba mieć motywację i to jest po prostu trudne i tak ma być. Wcale tak nie musi być. Jeżeli się tak nastawisz, to tak będzie. Popatrzcie na mój pain cave. Ja w ten <laughs> pain cave, to jest dla mnie paradise cave, <laughs> włożyłem mnóstwo pracy, ale nie trzeba mieć mega wielkiego okna, nie trzeba mieć jakoś, nie wiem, mega odwalonej stodoły, bo to była stodoła. Może to być kawałek garażu, w którym zrobicie sobie wasze feng shui, zrobicie sobie miejsce, w którym będziecie się dobrze czuli. To jest miejsce dla was, dla waszego ciała, miejsce, w którym będziecie mieli, wróćmy do mody z lat 80., plakaty, nie wiem, waszych ulubionych sportowców albo rowerów, albo kogoś super wyciętego, jakiegoś super fitness faceta czy kobiety i do takiego wyglądu zmierzacie. A trenażer pomoże wam to jak najbardziej osiągnąć. Więc pierwsza rzecz to samo nastawienie. Jeżeli się nastawisz, że trenażerowanie jest bez sensu, to jest bez sensu. A jeżeli się nastawisz, po pierwsze, pożyteczne, po drugie, zdrowe, po trzecie, świetnie będę wyglądał, po czwarte, będę mógł więcej jeść. Jeżeli dla kogoś to jest motywacja, knock yourself out. Niech to będzie coś, co ciebie konkretnie motywuje. Jazda na trenażerze na pewno już nie jest nudna z tą technologią, a nie musi być nieprzyjemna.
Ok, podaję Wam konkretny przykład. Pewnej osobie załatwiłem trenażer, załatwiłem rower, załatwiłem komputer, załatwiłem aplikację, podłączyłem i powiedziałem tak. Tu masz aplikację. W tej aplikacji wybierasz sobie jakąś część świata, czyli jakąś prawdziwą, nagraną przez kogoś trasę. Jak zaczniesz kręcić na trenażerze, zaczniesz poruszać się tą trasą. Ciesz się trasą. Przejedź na początku 30 minut, 45 minut, przynajmniej 2 razy w tygodniu, świetnie by było 3 razy w tygodniu, bez mocnego zmęczenia. Po prostu masz sobie pokręcić. Ok, siada, jedzie, za 15 minut słyszę mega sapanie, wyzwanie, challenge, zasuwa, zapierdziela, puls oczywiście do góry na maksa. Ja mówię, czemu to robisz? A, bo ktoś tam też był na tej apce i chciałem albo chciałam go dogonić, sobie myślę, a jeszcze osoba, zatorowość płucna. Nie wyobrażacie sobie, bo wy może nie jesteście po tej stronie co ja, nie wyobrażacie sobie, jak trudno jest komuś wyjaśnić, że na treningach nie ma się zarzynać. Że nie zarzynanie się na treningach daje efekt w postaci wytopionej łydy, schudniętego brzucha, świetnego samopoczucia, stabilności, większej ilości dopaminy, czyli takiego stabilnego poczucia szczęścia i motywacji, nazwijmy to, a dopamina ma związek z pracą mięśni i tak dalej, i tak dalej. Bo każdy myśli, że muszę teraz zrobić wyzwanie i te wyzwania są wszędzie. Teraz już mnie InPost wyzywa. Wyzwanie w InPoście. Co? Co mam zrobić? Posprzątać im paczkomat? Wyzwania są też w tych apkach, bo ludzie potrzebują wyzwań. A ja wam powiem jedną rzecz. Nie zarzynanie się, tylko regularność. I to wszystko. Od kiedy zobaczyliście mnie na kanale SzajBajk po raz pierwszy na trenażerze, może niektórzy z was pamiętają, ja wiem, bo jesteście tutaj od lat. Tak z Bushido, tamten trenażer, który zajechałem. Od tamtego czasu trenażer jest dla mnie non-stop, zima i lato. On cały czas dla mnie jest, nawet w lecie robię treningi na trenażerze, bo czasami mają dla mnie lepszy efekt osiągam, trenując na trenażerze niż na dworze. I to się da polubić. Druga rzecz. Nie musisz trenować sama albo sam. Te technologie, zaraz Wam pokażę je w skrócie, pozwalają Wam jeździć z przyjaciółmi, ze znajomymi, z nieznajomymi, z jakimiś grupami. W Polsce przynajmniej wiem, że była, ale myślę, że nadal jest bardzo popularna grupa Zwift Polska. Bardzo dużo ludzi do niej należy. Regularnie ogarniają sobie wspólne jazdy. Mam nadzieję, że to się nie zdeaktualizowało. Nigdy nie byłem w tej grupie, ale widziałem, że mają wspólne jazdy. To jest świetna rzecz. Jeżeli się z przyjaciółmi umawialiście raz w tygodniu w sobotę na rower, a teraz stwierdzicie, że pogoda nie za bardzo Wam to umożliwia, jeżeli nie będziecie biegać albo chodzić w góry, bo ja też w tym roku bardzo to mocno wdrażam, Nie, nie będę jeździł na nartach. To możecie się spotkać o tej samej porze na trenażerach. Proste. A jeżeli może nie masz nikogo ze znajomych, kto ma trenażer albo chciałby mieć, jeżeli masz plan, nie postanowienie noworoczne, bo one trwają od 1 stycznia do 3 stycznia, góra do 20, to powiedz komuś, masz taki cel, chcesz sobotę, niedzielę i środę spędzić po 35 minut na trenażerze. 35 minut, a nie 2 godziny? Tak, nie wystawiaj sobie od razu wielkich celów. Powiedz tej osobie, żeby cię sprawdzała. Prosta rzecz. Czyli nie pain cave, tylko świetne miejsce, w którym myślisz o tym, jakie efekty da tobie trenażerowanie. Teraz popatrzcie na to w ten sposób. Łatwo dostępna i natychmiastowa rozrywka daje nam chwilowy high, a potem daje nam doła. Jak patrzymy na ludzi, i już nie tylko młodzież, to jest nawet 60-letnia młodzież, która scrolluje sobie 45 minut, godzinkę, dwie, oni nie wyglądają po pierwsze na szczęśliwych, ale coś tam to daje, coś tam z tą dopaminą się faktycznie dzieje, scrollują, scrollują. Po tej sesji scrollowania nie widać w nich więcej witalności, chęci do zrobienia czegoś. O, zmotywował mnie jakiś film. Nie, ktoś sobie zapisał na Instagramie 50 motywacyjnych rolek, po czym nie wykorzysta żadnej. Łatwo dostępna, natychmiastowo dająca nam jakieś pobudzenie i przyjemność rozrywka, da nam high, będzie low. Lekko wymagający trening trochę od nas wymaga motywacji, bo przed trzeba jednak będzie się wziąć za to, żeby usiąść, przygotować się, zaplanować i usiąść. W trakcie może być lekko wymagający, ale jak już jesteśmy w trakcie, to już idzie, a poczujemy się świetnie. Teraz jeżeli powtórzymy to wtorek, czwartek, niedziela, albo sobota, niedziela, środa, albo cokolwiek wam pasuje regularnie, to będziecie cały czas, cały czas wasz organizm uczyć, że to jest dla nas coś dobrego, będą faktycznie kilogramy schodzić i będzie to poczucie witalności. Nie wiem, czy to można nazwać poczuciem witalności, ale witalność na pewno. No i kolejna sprawa to zaplanowanie. To nie może być trening od przypadku, musi być zaplanowany. Jeżeli rozrywka w internecie jest natychmiastowa, łatwo dostępna, trenażer powinien być przygotowany do jazdy. I jeżeli absolutnie nie jest to konieczne, żebyście za każdym razem wypinali rower, schowali trenażer za szafą, bo macie dwupokojowe mieszkanko, mieszkacie w kilka osób w bloku i po prostu trzeba sobie jakoś radzić, ok, jeżeli nie musicie tego robić, niech jeden rower będzie przeznaczony do trenażerowania. Jeżeli macie tylko jeden fajny przepraszam, <clears throat> jeżeli masz tylko jeden fajny rower, na którym jeździsz na dworze, na trenażer naprawdę można sobie kupić mega tanio rower, który będzie spełniał swoją funkcję i nie będziesz się martwił, że zalejesz go potem. Chociaż i tak warto używać tego. I zanim wsiądę na rower, Z2, czyli trening w strefie drugiej. To, co już pewnie wiecie o trenowaniu w strefie drugiej. Głównie tlenowy jest to trening o stosunkowo niskiej intensywności, ale ja Wam chcę pokazać drugą stronę. Jest to trening, który wymaga od nas tak niewiele skupienia, że możemy w trakcie, uwaga, oglądać filmy, słuchać podcastów, uczyć się języka, czyli możemy w tym czasie zadzwonić do kogoś i z kimś rozmawiać, bo nie będziemy sapać. Czyli można robić dwie rzeczy naraz. Dlatego, że ta intensywność, a głównie Was będę zachęcał, żebyście jeździli w strefie drugiej, nie tylko, ale głównie w strefie drugiej, to można robić fajne, praktyczne rzeczy. A jeżeli lubicie jakiś swój serial obejrzeć, to zamiast siedzieć tam, na sofce, możecie siedzieć tu. Piękna sprawa. Przechodzimy do technologii. Tutaj macie przykład jednej z nowszych aplikacji, dlatego jeszcze darmowa. Nazywa się MyWhoosh i tak ona wygląda. Jedziecie w świecie scyfryzowanym, czyli nie realistycznym, nierealnym świecie, tylko wygląda to jak gra komputerowa. I macie tutaj w zasadzie wszystkie funkcje, które Wam zaraz pokażę w mojej ulubionej aplikacji, w której główną różnicą jest właśnie świat. Nie ten stworzony przez człowieka na komputerze, tylko sfilmowany. Wygląda to bardzo prosto. To jest Rouvy, to jest tablet, mam tutaj włączony Bluetooth, mój trenażer ma włączony Bluetooth, czyli te urządzenia łączą się ze sobą. Do tego mogę jeszcze podłączyć miernik mocy, oczywiście opaskę tętna, tak żebym wszystkie te dane widział tutaj na ekranie. I w tej aplikacji wybieram sobie, w jakim miejscu świata chcę przejechać. Są to sfilmowane trasy. No i teraz przechodzimy do funkcji. Pierwsza możliwość uprzyjemnienia sobie jazdy to po prostu wybór jakiejś trasy. No proszę bardzo, Kalifornia, mniej więcej ile czasu będzie mi zajmował przejazd, ile kilometrów i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy sobie, jak ona wygląda. <laughs> No, oczywiście challenge, a czemu by nie? Voila! Przed nami prawdziwy świat, sfilmowany świat. Zastanawiacie się, skąd my się tam wzięliśmy. To są awatary, czyli na tym prawdziwym świecie mamy nałożone, o na przykład tę właśnie bramę Seattle Classic i no, tych ludzi tam po bokach i te dwa awatary. Z lewej widzicie, jacy zawodnicy w tym momencie, czy po prostu kolarze jadą sobie właśnie tą trasą i to są prawdziwe osoby. No a tutaj jest rowerzysta, który czeka, aż ja zacznę pedałować i w momencie, kiedy zacznę kręcić, zacznę się poruszać po prawdziwej trasie. Wasz trenażer będzie dobierał opór, czyli będzie ustawiał Wam opór stosownie do nachylenia terenu, czyli mamy prawdziwą trasę, mamy zapisanego tak zwanego traka z nachyleniem terenu i ta aplikacja te dane posiada, przekazuje je do trenażera, czyli kiedy jedziecie po prostej, będzie lekko, kiedy zaczniecie jechać pod górę, zacznie się robić ciężej, kiedy jedziecie z góry, będzie bardzo lekko. W zależności od trenażera będzie Wam on nawet pomagał na zjazdach, to znaczy będziecie utrzymywać prędkość bez pedałowania. I to jest pierwsza możliwość.
Ja już jestem przybrany, wsiadam na rower i pokażę Wam drugą funkcję. Pierwszą były prawdziwe trasy, czyli możecie poznawać prawdziwy świat siedząc na Waszym trenażerze. Świetna sprawa. Druga rzecz, no to w zasadzie dwa w... O, cześć. To dwa w jednym, bo tutaj wybieramy sobie treningi. Mogę sobie wybierać pomiędzy treningami pojedynczymi lub planami treningowymi. O tym na końcu troszeczkę wspomnę. Wybierzmy sobie taki trening. I teraz, kiedy mam wybrany trening, mogę sobie teraz do tego treningu dobrać trasę. Czyli za moment to oto urządzenie będzie wymuszało na mnie wykonanie konkretnej jednostki treningowej, czyli interwałów z przerwami itd., itd. Teraz mogę sobie do tego wybrać trasę. Mam na przykład już 5 tras ściągniętych z internetu, to znaczy z tej aplikacji. No tutaj mamy piękny podjazd we Francji. Zobaczmy, Nowa Zelandia. Proszę bardzo, lubicie gravele? Gravelowa. Tutaj widzimy, jak do danego ustawionego FTP, o tym w innych odcinkach, będą wyglądały kolejne słupki, czyli na początku będziemy powoli przyspieszać, coraz, coraz szybciej jechać, potem będzie interwał. Teraz pokażę Wam, jak one działają. Startujemy. I owszem, czasami mi piszecie, dlaczego mam ustawiony tak daleko tablet gdzieś tam na dole, czy ja to w ogóle widzę. No ja akurat mam wzrok, więc widzę, ale wciąż jeszcze nie wybrałem sobie fajnej podstawki pod tablet do mojego całego zestawu, tak żeby nie zepsuć wyglądu całości. Ok. Wszystko, co teraz trzeba zrobić, to zacząć kręcić. Mój workout, czyli trening, się zacznie. I jedziemy w trybie ERG. Co oznacza ten tryb? Jak popatrzycie na samym dole na te słupki, czyli najpierw szary, potem niebieski, szary, niebieski, szary, żółty, zielony i tak dalej, i tak dalej. Kolory oznaczają poszczególne strefy wysiłku. To w trybie ERG ja nie mam żadnego wpływu na to, jak mocno albo jak lekko jadę. Zobaczcie. Moje zadanie teraz to kręcenie od 125 do 153 watów, czyli teraz po takiej rampie trenażer będzie mi zwiększał moje obciążenie. No i zobaczcie, mam teraz 135. Powiedzmy, że chcę na złość teraz kręcić 200 coś. No i po szybkim wybiciu w górę trenażer, widzicie? Czyli ja zwiększyłem kadencję, a trenażer zmniejszył mi opór. Dobra, pójdę w drugą stronę.
130 to dla mnie za dużo, więc nie dam rady. Będę sobie pedałował wolniej. Co na to powie trenażer? Trenażer sprawdza, analizuje moją kadencję, moc, z jaką pedałuję i proszę, nawet jeżeli pedałuję teraz tak powoli, on i tak w końcu zada mi taką moc, jaka powinna być. Czyli to są rampy. Teraz przeskoczymy sobie kilka segmentów dalej. Jeszcze łatwiej będzie mi to pokazać na tym słupku. Widzicie żółty? 278 watów, czyli teraz mam kręcić równe waty. No i kręcę sobie 89-90 RPM, czyli kadencja, czyli częstotliwość pedałowania. I teraz gdybym chciał po prostu przyspieszyć, trenażer zaraz to wychwyci, że kręcę za dużo i zmniejsza mi opór. A jeśli bym chciał oszukać i nie kręcić 278, tylko 160, to zobaczcie, on i tak podnosi mi opór. Podobnie działa zmiana przełożenia. Zmieniam przełożenie, a trenażer trzyma mnie w zadanej mocy. Czyli niech się zatrzyma. Dobra, czyli w trybie ERG, czyli ERG Mode, to trenażer decyduje o tym, jak mocno muszę pedałować. Mogę pedałować szybciej, mogę pedałować wolniej, ale będzie mi kazał pracować z zadaną mocą. Wyobraźcie sobie to tak, jakbyście jechali po płaskiej drodze i teraz ktoś by regulował, jakie ma być nachylenie drogi. Czyli teraz masz pedałować mocno, potem masz pedałować lekko. Zmiana przełożeń ani zmiana częstotliwości pedałowania niczego nie zmienia. I to jest genialne. O niczym nie musisz myśleć. Widzisz, jak wygląda wybrana przez ciebie sesja, albo jeżeli jesteś w planie treningowym, no to sesja zadana na dany dzień i niczego nie robisz. Włączasz Netflix, możesz nawet nie patrzeć na ten ekran. Po prostu to ci się będzie wszystko samo przełączało, ty tylko kręcisz i nic więcej. Kiedy wyłączysz tryb ERG, możesz już wtedy za pomocą przełożeń oraz częstotliwości pedałowania, czyli tego, jak szybko kręcisz, no po prostu regulować moc wyjściową, czyli zadawać sobie intensywność. Czyli kiedy wybierzesz sobie tylko daną trasę, nie jakiś konkretny trening, czyli sesję treningową, to na tej trasie właśnie za pomocą kadencji i przełożeń będziesz sobie ustawiać, jak mocno albo jak lekko masz jechać. Świetna sprawa. Tak to wygląda. Kiedy przewinę sobie pojedyncze sesje treningowe, czyli workouts, mam plany treningowe, czyli sesje treningowe złożone, ułożone w jakiś konkretny plan, który zakłada na przykład wzrost wytrzymałości aerobowej, silnik aerobowy albo regeneracja albo VO2 max. Jak widzicie, tutaj na przykład jest plan podzielony na tygodnie i ten plan zakłada 2 treningi tygodniowo. Możecie sobie przejrzeć dokładnie najpierw, jakie treningi tam będą i zazwyczaj są to interwały, o czym Wam powiem w następnym filmie. No i kiedy się dołączysz do tego planu, to już według niego będziesz miał zapełniony kalendarz. Tak to wygląda. Poza tym odnośnie jazdy z innymi, można sobie wybrać konkretne tak zwane eventy, czyli group ride, czyli to jest jazda grupowa albo wyścig. W wyścigach i w jazdach grupowych też w zależności od aplikacji możecie sobie też wybierać, jaką macie moc, jakie macie tak zwane FTP, czyli jaka jest wasza wydolność tlenowa ogólnie mówiąc, tak żebyście nie jechali ze zbyt mocnymi albo ze zbyt słabymi. Możecie też sami tworzyć takie eventy czy wspólne jazdy i tu możesz zaprosić kogokolwiek chcesz. Tak to ogólnie wygląda, możliwości jest mnóstwo, a nudy nie ma. No i tak próbuję Was co roku podejść, żebyście się nie dali wpierniczyć w postanowienia noworoczne, które się po prostu nie udają. Bo dlaczego noworoczne? Teraz jest końcówka listopada i już się bierzemy do roboty. I tak przez całe lata. Nie przestawajcie. Jeżeli będziecie robić coś tydzień w tydzień, miesiąc w miesiąc, w rok w rok, wchodzi w nawyk. Jak picie kawy, cokolwiek macie w nawyku codziennie, zdrowe rzeczy też mogą stać się nawykiem. Bo chcę Wam pokazywać ten sport, którego gdzieś coś się kurczę stało ze sportem. Sport jest albo wyczynowy, albo dla amatorów to już w ogóle z sofy, z nadwagą, od razu sobie stawiamy cel ultramaratonu. Jak ktoś chce, proszę bardzo. Nie moja filozofia. To jest moja filozofia, którą się z Wami podzieliłem. W opisie macie linki do przedmiotów, o które tylko pomyślałem, że mogą Wam przyjść do głowy, z krótkim opisem, co to jest, jak może działać i co może być przydatne. I tyle. Jeździmy. Do zobaczenia.